Przysłowia ludowe są mądrością narodów. Jedno z nich mówi: podobne dąży do podobnego. Rafał Ścieżko, osobnik z ewidentnymi problemami psychicznymi, obrońca Radka Wilczka, paranoika, bandytę, który zlikwidował spółdzielnię mieszkaniową, który kopie stal na wiatraki z prędkością 60 stopni Celsjusza, jest jego obrońcą. Ma identyczne problemy. Zarzuca naszej redakcji małą ilość polubień. Kilkaset. Sam ma zaledwie 88. Podobnie jak Radek Wilczek, dziennikarz bezstronny, pseudodziennikarz bezstronny, hejteruje przeciwko PiSowi. Równie bezmyślnie jak on. Nas również upubliczniał. A to widać, że podobnie jak Wilczek jest związany z Politechniką Łódzką.